Co się stanie, to gdy się stanie. Nieważne. XD. Najgorszy okres życia to jest osiemnastka. Zdecydowanie. Mówię to wam. No, ten dzień jest powalony. Nowy telefon, nowy dział w życiu. Osiemnastka. Przewaliłem sobie do 200 właśnie. Jutro będę miał naprawiony, prawdopodobnie jutro, ten telefon. Do poniedziałku czekam z telefonem. A teraz tak mogę powiedzieć, że założyłem nowy Discord. Discord prawie gotowy, w sumie można wbijać. A tak poza tym, no to co zrobicie, jeśli będzie apokalipsa zombie? Mój telefon będzie naprawiony w przeciągu 2 dni. A teraz powiem wam, że to jest Full Week Version.